Witamy Was, kochani. Dzisiaj kolejny temat z tematem sukcesu. Ja wiem, że to jest wyświechtane powiedzenie, ale, ale wszyscy generalnie dążymy do tego, żeby jakby ten sukces gdzieś tam złapać i żeby go mieć tylko i wyłącznie dla siebie. I tu dzisiaj chciałbym, mam taką grafikę w swoich notatkach, Monia go przeczyta, ale będziemy chcieli się do niego odnieść i, i, i mm, zwrócić Wam uwagę na pewne aspekty. Monia, przeczytaj.
Napisał pan Booker T. Washington. Sukcesu nie powinno się mierzyć pozycją, jaką ktoś osiągnął w życiu, ale przeszkodami, które musiał pokonać.
I teraz zobaczcie, znów wracamy do porównywania się, które jest największym złodziejem szczęścia.
Sztos.
Nie porównujcie się do nikogo. To, w którym, w miejscu, w którym wy jesteście, nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o miejsce, w którym są inni ludzie. A bardzo często wbijamy sobie gwóźdź do trumny, przysłowiowy, porównując się bardzo często. I, i absolutnie, to tak jakby ktoś um, oceniał, um, że nie rozpocznę pisania książki, bo ktoś już napisał czterdzieści rozdziałów. To jest bzdura, bez sensu.
Albo w podobnym temacie książki.
Albo w podobnym temacie. I teraz kolejnym aspektem, do którego chciałbym się odnieść, to jest właśnie przykład Moni. Zobaczcie, kobieta sukcesu, która osiągnęła sukces sama, wychowując samotnie syna, borykała się z wyzwaniami, które dla wielu kobiet byłyby nie do zrealizowania. A ona robiła to, osiągała rezultaty, nie było wymówek, tylko były wyniki. Porównajcie teraz taką Monikę, która urodziła się w przecudnej rezydencji, miała pie- pięknych, wspaniałych rodziców coachów, e, wspaniałego partnera i po prostu e, pieniądze były od urodzenia i o nic się nie trzeba było martwić i ona zrobiła coś podobnego. Który sukces ma większą wartość? Osoby, która zaczynała bardzo nisko, musiała się wygrzebać z jakiegoś toksycznego związku albo toksycznego środowiska, albo dzielnicy, albo rodziny i zaczyna albo z domu dziecka.
Być w małej miejscowości, wszędzie daleko.
Znamy przykłady osób, które po prostu robią rezultat, były w domu dziecka i nie miały nikogo. Życie kopało ich po tyłkach bardzo wielokrotnie mocno. I one wychodzą i robią rezultaty. Czy ten sukces nie jest bardziej wartościowy niż osoby, która miała po prostu czerwony dywan i zrobiła rezultat na przykład przy bogatym mężu albo przy sławnej żonie?
Przygotowanie, tak.
No ja trochę tak idę teraz, słuchajcie, po czerwonym dywanie. Przy Monice. Notabene. E, ale uczę się też dzięki niej wielu, wielu, wielu rzeczy.
A jesteśmy super team za to.
Ale chodzi o to, że cokolwiek nie robicie dzisiaj, nie porównujcie się z nikim, bo wasz sukces będzie mierzony nie przez to, co osiągniecie, tylko ile przeszkód, barier, ograniczeń musieliście pokonać w sobie, wewnętrznie, mentalnie i fizycznie na zewnątrz.
Więc sukces sukcesowi w ogóle jest nierówny. Najlepszym przykładem tego jest Monika.
Przeszkody, przeszkody, no. A jak jestem dumna z tych przeszkód wszystkich.
No.
No, wypadek, strzaskający samochód, z, samochód y, skasowany, ja nie.
Także nie poddawajcie się i nigdy w życiu nie pozwólcie sobie siebie oceniać w, w perspektywie e, porównywania. Bo ten to ma, bo tamta to jest, a ja to nie. Wy jesteście indywidualnymi istotami.
Ja sobie teraz przypomniałam, że w poprzedniej firmie e, chyba to robiłam. Porównywałam się do innych kobiet, bo to była, tylko kobiety e, tam pracowały i chyba e, po prostu tam no, nie było innego wyjścia. Po prostu kobiety porównują się do kobiet. Tak? Patrzymy na siebie, porównujemy ubiór, porównujemy włosy, porównujemy rzęsy, porównujemy usta, paznokcie, wszystko porównujemy. Sylwetki. I teraz właśnie mi tak przyszło do głowy, że wracałam sflustrowana porównaniami.
Słuchajcie, jedyne co może, jedyne w czym możemy wykorzystać porównywanie, to tylko utożsamienie sobie siebie na swojej drodze.
Teraz tego nie mam w ogóle.
Bo jeżeli jesteśmy w jakimś projekcie, który na przykład ma plan marketingowy, no to wiemy, że są A, B, C, D, E, F, G. Gdzieś tam jakieś pozycje. Wtedy możemy sobie ustosunkować się, w którym momencie jestem. Czy jestem na samym początku, mija cztery pięć lat, a ja dalej w tym miejscu stoję? No to jest słabo.
No.
Ale w momencie, kiedy idę i robię wszystko, co w mojej mocy, żeby pokonywać kolejne poziomy, no to super, bo ja muszę mieć punkty odniesienia, żeby kontrolować.
<laughs>
To jest jak w odchudzaniu. Muszę się mierzyć, ważyć, żeby wiedzieć, w którym momencie i w którym kierunku podążam. Bo jeżeli stoję w miejscu, to znaczy, że się cofam.
Czyli ja porównuję się teraz do Moniki, która dwa i pół roku temu weszła do projektu i zaczynała od trzech osób. A teraz mam siedemset trzydzieści osobowy zespół, czyli porównuję się do siebie i można powiedzieć, że z sobą konkuruję i siebie ścigam.
Na przykład. Także reasumując, absolutnie starajcie się nie porównywać siebie z innymi ludźmi, z innymi osobami, bardziej się nimi inspirujcie. Nie kopiujcie, a inspirujcie. Róbcie wszystko po swojemu, ale zdecydowanie wykorzystujcie czyjeś błędy, żeby wasze wyniki zdecydowanie szybciej przychodziło. Po co na nowo wymyślać koło, jeżeli ono zostało już wymyślone?
No to teraz macie mm, super dzień. <laughs> Dzięki temu.
Teraz już nie macie wymówki na to, żeby osiągnąć sukces.
Tak.
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Do następnego razu.
Cześć.